Witam w pierwszym odcinku po nowym roku. To jest, nazwijcie to jak chcecie, odskocznia czy takie omówienie pierwszych 50 lat gry w Stellaris. Mianowicie w roku 2200 miesiąca czwartego, <laughs> tak będę mówił, pierwszy statek badawczy poleciał poza nasz macierzysty układ Prometeusz do układu Okul. Tak jest pokazywany. Dalej. Aha, tutaj już nie ma zdjęcia, dobra. Potem w 2202 roku, trzeciego miesiąca, został owy układ zbadany stuprocentowo. A nie przejęty, przepraszam. 22 2208 drugiego miesiąca, pierwsza kolonia. O, i tutaj już mogę przejść. Bo 2211 01 utworzyły się pierwsze frakcje. 2215 kontakt z cywilizacją Rzym. 2217 utworzenie granicy przebiega jeźwikowo-rzymskiej. Next. Dobra, to jest miniaturka do filmu drugiego. W ogóle to ja się bardzo cieszę, bo okazuje się, że korzystając z takich małych karteczek, kwadracików, na jeden odcinek wystarczyła mi jedna karteczka.
No to tak. 2223 02 odkrycie tunelu czasoprzestrzennego. Mamy to zatwierdzone? Mamy! O, nie napisałem o znalezieniu Prus, ale dobra. 2229 miesiąca otworzenie granicy jadwigowo-pruskiej. Dalej. 2030 grudnia. O. Desant wojsk lądowych na ten świat. Na tym skończył się kolejny odcinek. No i ostatni odcinek już bardzo źle zrobiony w sumie. To znaczy źle. Nie ma, że źle. Tylko po prostu są trzy informacje. Z 2240 11 utworzenie granicy jadwigowo-ukraińskiej. O mamo. Żebym się popisał ze screenem. Potem 22 Boże. 2042 09 0 10, Boże. Nawiązanie łączności z Imperium Rosyjskim i powiedzmy, że 2256 aktualizacja map. Język mi się bardzo plącze, więc myślę sobie, że zacznę nagrywać to osobno w sensie, żeby wam to czytał ktoś inny. Poza tym myślę, żeby zacząć robić zamiast screenów tego typu, zacząć brać i robić za pomocą takiego programu. O.
Wycinanie, jakby ktoś się zastanawiał, jak ja robię teraz miniaturki, to po prostu klikam nowy i mam nadzieję, że będzie to widać. Zaznaczam po prostu obszar, który chcę, żeby był. W tym momencie on się pokazuje tutaj. Na każdym komputerze jest tego typu program. Tutaj mogę coś porobić, ale ja zazwyczaj biorę i po prostu potem to wkładam do Painta. Nie. No. No to był taki odcinek, jak mówiłem, muszę się nauczyć tego typu odcinki robić. Następny tego typu odcinek będzie, mam nadzieję, że za 100 lat, jednak tym razem się bardziej przygotuję do niego. <laughs> A robię teraz, a nie kiedy indziej ten odcinek, ponieważ jestem strasznie sfrustrowany pewną grą o nazwie Irrim. O, macie Irrim. W przyszłości na pewno wejdzie seria, jak nauczę się w to grać. Na ten moment, to znaczy nie. Ja w to grać umiem, ale przez losowe eventy dochodzę do pewnego pułapu cywilizacji, bądź co bądź coraz wyżej. Jednak w momencie, kiedy mi buchnie taki event, w którym tracę większość swojej populacji, to kaplica. No. Nic więcej nie ma. No, ja w sumie teraz to zaczynam wrzucać, a na jutro pojawi się nowy odcinek. W sumie ferie są, to trzeba też jakoś ten czas zagospodarować. Na jutro się pojawi odcinek właśnie ze Stellaris, tylko zamiast właśnie tej miniaturki, tego, na miniaturkę zrobię osobną miniaturkę już w samym Stellarisie, nie będę robił screena i potem screena, screena w sumie. A potem to jeszcze przerabiał w Paincie, to już będzie screen do sześcianu. Kurde, blade. No to cześć, do zobaczenia, papa.